A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy.
1 września atakują nas Niemcy, 17 września Sowieci i ich sprzymierzeńcy. Polacy są w potrzasku, ale bronią się jak mogą, no bo...
Gdzie poszukać podpowiedzi, dokąd iść, jakie możecie wykorzystać własne możliwości.
Poza tym historyjka też ma... Każdy się liczy i każdy może mieć inny pomysł, tak? Nie ściągamy.
Będziemy karać punktami i minutami.
Czeka ich twórcza i pozytywna praca dla kraju. Rok, zastępca komendanta.
Liczą się ojczyzna, bliscy, Bóg i honor. Później czerwoni jednak walczą z Niemcami, co nie przeszkadza im Polaków mordować i grabić. Stalin dogaduje się z aliantami w Teheranie. Stało się, sprzedali nas Anglicy i Amerykanie. Ostatecznie przyklepali swoją zdradę w Jałcie. Zostawili nas czerwoni na pożarcie. Rok 45, przyszedł koniec wojny, ale nie dla nas, bo my nie byliśmy wolni. Ruski okupant od Niemca chyba gorszy. Trzeba było mu...
Jacek, weź nawet.
Ej, ale porządnie to!
Proponuję mu usztywnić stopy.
Szybciej.
Ale ma chustę, po co mu taki ten kij?
Dobrze, a jak to odciąć? No chyba rozerwij! Na pół, weź tu zębami.
Radźcie sobie jakoś.
Brawo! Aż się odbija.
Nie.
Dobra, tam sobie poradzili.
Przestali strzelać chociaż, nie?
Ludzie niezłomni przez komunę wyklęci, bohaterowie Polski, patrioci, nie przestępcy. Żadna bandycka reakcja podziemia. Wiedzieli, że trzeba walczyć, że wyjścia nie ma.
Każdy w oddziale ma swoją rolę do spełnienia. Po wykonaniu zadania ruszycie w pełnym składzie do miejsca docelowego. Nie zdradzaj planu oddziału innym. Zadanie. <clears throat> Na oznaczonych regałach odszukaj odpowiednie publikacje, z których odszyfrujesz miejsce kolejnego spotkania. Dobra, szukaj.
Już to było, ej.
Kurczę, to są dwie
Właśnie dawno przy tym dobrze.
Nie. Nie.
Przeglądajcie po kolei szybciutko.
Przeglądaj. Czekaj, jest jakiś pasek. No, czytaj. Wyraz trzeci. Pokaż.
Kościół parafialny.
Kościół parafialny? No.
Od dołu.
Od dołu. Zdanie szóste. Od dołu. Pierwsze. Raz. Drugie.
Wyklęci ukryli się w lasach, kontynuując wojnę, bo kochali Polskę jak mało kto, walczyli wciąż. Rozumiejąc, że Polska nie jest Polska, co nakręcało ich do walki, żeby była wolna. Dom już nie był domem, tam czekała na nich śmierć z rąk czerwonego ścierwa, co stawiało ich przed sąd. Sfingowane procesy przez kolaborantów stąd. Nienawiść do komuchów, serce.
Dobra, jesteście w parku. Park to często miejsce konspiracyjnych spotkań leśnych żołnierzy w mieście. Kobietę z dzieckiem na ręku, ona wyda wam kolejne dyspozycje. Pytanie do przyszłych mapą, przywróć pamięć żołnierzy.
Kontynuując wojnę, bo kochali Polskę jak mało kto, walczyli wciąż. Rozumiejąc, że Polska nie jest Polska, co nakręcało ich do walki, żeby była wolna. Dom już nie był domem, tam czekała na nich śmierć z rąk czerwonego ścierwa, co stawiało ich przed sąd. Sfingowane procesy przez kolaborantów stąd. Nienawiść do komuchów, serce z prawej strony ziom.
No zjeżdżalnia.
Jeszcze jednym.
Trzymaj.
Paweł, jeszcze jedno miejsce.
Tak, ty stawia do zjeżdżalni.
Dalej. Nie ma nic dalej. Szybko. Macie?
Major Łupaszko, żołnierz wyklęty. Bali się go okupanci, Sowieci, Niemcy, KBW, NKWD, UBP, konfidenci. Nie było mocnych, bo to był genialny.
Forma walki z okupacją.
A na ile liter?
Dużo.
Na ty. Na ty.
Nie, na ty to jest czwarta litera.
O ty!
Dobranoc.
Idź tam, skąd widać z góry całe miasto. Wieża.
Wieża ciśnień.
To lecimy.
Wyrzutka społecznego. Musieli się ukrywać. Bezpieką prowadzić samotniczy tryb życia. Często z kombatem przepłacali się. Zajął twój oddział, musisz odebrać odznaczenia dla Danuty Siedzikówny PS
Odznaczony krzyżem Virtuti Militari za kampanię wrześniową, gdzie swój szwadron ocalił. Ludzie go kochali, poszliby za nim w ogień. Stąd piąta brygada miała ducha walki w sobie. Kiedy nie mógł zbrojnie, to działał w konspiracji. To był typ człowieka, który nie przestawał walczyć. Nie bał się zginąć za Polskę, był odważny bohater, ofiara czerwonej propagandy.
Z pierwszego szoku postanowiliście uczcić śmierć swojego patrona, zostawiając informacje dla mieszkańców miasta. Rozglądając się wokół, szukacie wszystkiego.
Wyklęci ukryli się w lasach, kontynuując wojnę, bo kochali Polskę jak mało kto, walczyli wciąż. Rozumiejąc, że Polska nie jest Polska, co nakręcało ich do walki, żeby była wolna. Dom już nie był domem, tam czekała na nich śmierć z rąk czerwonego ścierwa, co stawiało ich przed sąd. Sfingowane procesy przez kolaborantów, stąd nienawiść do komuchów, serce z prawej strony ziom.
Stanisław Sojczyński, pseudonim Warszyc, to, że o nim mówię, to dla mnie zaszczyt. Rozpoczynał służbę w moim rodzinnym mieście od SZP przez AK.
Skrzynka kontaktowa umiejscowiona w pobliżu powstańca skrywała wiadomość dla twojego oddziału następującej treści. Szukaj mnie na cmentarzu, jestem wśród poległych za ojczyznę, czekam. Bratnia dłoń.
Jakie to jest miejsce?
No, na cmentarzu.
No ale gdzie?
No.
Przy grobie poległych.
Tak.
O właśnie, to idziemy.
Zameldowali się, Maja?
Wypisz imiona i nazwiska trzech duchownych i trzech świeckich ofiar zbrodni wojennej. Długopis. I nazwiska trzech duchownych i trzech świeckich ofiar zbrodni wojennej.
Masz długopis?
Gdzie włazisz?
Masz długopis?
Tu masz.
To pisz.
Ja, no.
Ksiądz Szołakowski.
Cicho, ja mówię.
Na czym?
Tu, gdzie masz nazwiska?
Ale trzymaj ten.
Nazwiska tylko.
Weź się Weronika pochyl, będzie ci na plecach.
Akcja w Radomsku, gdzie więzienie rozbił, bez własnych strat wyszedł, a osadzonych odbił. Bardzo głośna sprawa, list do Radosława. To, co pan pułkownik nam robi, to zdrada. Jedyna szansa pozostać w konspiracji. Niech ludzie wiedzą, że Warszyc walczy. Ideologiczny geniusz z Virtuti Militari. Rząd go znienawidził, podkomendni pokochali. Był przewodnikiem dla nich, jest przykładem dla nas. Ubek, gdy ideał zabił, dał ideałom awans. Którzy przeszli męki, zmienili się w świętych. Polska znów zwycięży na trupach wyklętych.
Wyklęci ukryli się w lasach, kontynuując wojnę, bo kochali Polskę jak mało kto, walczyli wciąż, rozumiejąc, że Polska nie jest Polska, co nakręcało ich do walki, żeby była wolna. Dom już nie był domem, tam czekała na nich śmierć z rąk czerwonego ścierwa, co stawiało ich przed sąd. Sfingowane procesy przez kolaborantów, stąd nienawiść do komuchów, serce z prawej strony, ziom.
Ciepliński pisze gryps, synu, pamiętaj, że żaden
Na stół.
Z.
Niezłomny! Dobra.
Być katolikiem znaczy poznać wolę Bożą, realizować ją i przyjąć za swoją. O wartości człowieka świadczy jego charakter. On mimo że ginie, zwycięża w tej walce. Mimo że władzę ukradli komuniści, to niepodległości nie potrafili zniszczyć. Wrosła w serce duszę i czyny wyklętych. Jakże to tragiczny przykład, a także jak piękny. W więziennych katowniach, na łączce we Wronkach, bohaterów krwią pisze się historia, jej nieznośna siła, co miała naród dobić. Dziś zjadaczy chleba w aniołów przerobi.